Hej, dzisiaj jesteśmy wszyscy we trójkę, witamy Was w żółtym poniedziałku i dzisiaj jest trochę też urodzinowo, z racji, że ja dzisiaj mam także urodziny i dzisiaj robimy koktajl e, deser orzechowy i będziemy do tego potrzebować dwa dojrzałe banany, jedno mango, e, trzy łyżki masła e, z orzechów, ale akurat my dzisiaj nie będziemy robić, tylko weźmiemy, zastąpimy to masło trzema garściami e, nerkowców, jedna szklanka mleka ryżowego i <clears throat> także po pół łyżeczki pieprzu i kurkumy. <clears throat> Szczypta pieprzu, przepraszam.
E, szczypta pieprzu.
No i teraz tak, będziemy to wszystko miksować.
Ja już zacznę kroić.
A ja wrzucę banan. E, mango będziemy kroić takie kostki, a potem będziemy je wydrążać łyżką. Więc dajemy banany. O nie. A Miki tutaj z tyłu pije mango i je coś.
Miki chce orzeszka. Lubicie ten deser?
Tak, bardzo. Ogólnie wszyscy bardzo lubimy w naszej rodzinie go pić. Yy, będzie szklanka tutaj napoju ryżowego. O Jezu. I trzy garście nerkowców. Yy, nerkowce to są orzechy bardzo miękkie i nie trzeba ich namaczać przed yy, robieniem tego koktajlu, bo one się po prostu zmiksują.
Miksują.
Szczypta pieprzu.
Jak tam mango? Dojrzałe jest?
No, bardzo.
Nie wiem, jak to dać, to jest chyba za dużo i muszę teraz dojść szczyptę. Nie wiem, co z...
Może Miki chce trochę mango. Dajmy kawałek. Chcesz, Miki, mango? Wolisz orzeszki?
I łyż, pół łyżeczki kurkumy.
Tak.
Tak? To znaczy, że teraz chcesz?
To dajmy trochę może.
No dobra, dam mu. Też?
Mango i możemy wszystko już miksować.
To opowiedzcie coś jeszcze.
<laughs> Co mamy mówić?
Czemu urodzinowy?
Bo dzisiaj mam urodziny.
Ile lat kończysz?
Dlatego czternaście.
To już młodzież.
No. Jeszcze tutaj kawałek mango i możemy już miksować. Co, Miki? Będziesz pić koktajl?
No już wrzucaj.
Tu już tak naprawdę nic nie ma, ale można coś właśnie jeszcze wyciąć z tego.
Dobra, reszta się odgryzie. Ja lubię sobie possać pestkę.
No dobra, wystarczy. Możemy tutaj już zamknąć i miksować. Miki nam w tym czasie uciekł, bo już nie chciał tutaj siedzieć.
Chciał się pobawić autkami.
To próbujemy.
Mm, bardzo dobre.
Jak zawsze bardzo dobre. No i tak.
Polecacie? Miki, chcesz spróbować koktajl? Ale to jest ten deserek, który lubisz bardzo. Chodź, spróbujesz.
To do zobaczenia w jutrzejszym pomarańczowym wtorku. Pa!
Pa!